Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym czterdziestym szóstym już odcinku serii Gothic dwa Noc Kruka. I powiem, że męczyłem się ponad pięć minut z tym, żeby muzyka wróciła, wczytując jakieś save'y, włażąc, wyłażąc stąd. Dopiero którymś razem zaskoczyło.
Hej, ty!
Także go domy.
Zaginione miasto na wyspie Khorinis?
Tak, do tej pory myśleliśmy, że znamy całą wyspę. Sądziliśmy, że całą jej północno-wschodnią część zajmuje ogromny masyw górski. Ale myliliśmy się. Za górami leży dolina. Znajdowało się tam miasto prastarej cywilizacji. Chętnie bym zobaczył budynki tego miasta, ale pewnie rozpadły się w pył wieki temu.
W ogóle trzęsienie ziemi. Fucks given zero.
Na ile lat oceniasz wiek tego budynku?
Nie potrafię powiedzieć dokładnie, ale na pewno ma już kilkaset lat.
Dowiedziałeś się czegoś nowego?
Wiem, że ta prastara cywilizacja czciła Adanosa.
Dobrze, że nie Saturasa.
Hej, ty!
No i ja ci chcę oddać tą notkę. Aha, tym trzeba. Co? Jak to popsute? Aha, wiem już. Mhm. Mhm. Wysłał mnie z listem Saturasa, tylko nie dałem mu tego listu. Fajnie, Bezi. Fajnie, bardzo fajnie. Miło. Zaraz, ja tu przecież nie eksploruję. A nuże tu będzie kamienna tablica lub dwie. No, to stopień. Jak teraz siedzę wyprostowany, żeby światło tak bardziej nie padało. Obczajam wszystko. Chyba nic. Zaraz mi tu wyskoczy jakieś niecne stworzenie. Stara kamienna tablica.
Hmm. Ciekawe, ciekawe skąd wytrzasnęli te wszystkie te. Nic nie ma? Jakiś kamulec dziwny. <laughs>
Nie ma czego plądrować.
Naprawdę nie mój problem.
Co, tylko jeden?
Trudno mi w to uwierzyć.
Dobra.
Hej, ty! Wszystko w porządku?
I tak nic nie zmienisz.
Masz dużo odwagi, pokazując się tu.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Co tu robisz?
Uczę się języka budowniczych.
Człowiek nie wie, komu wierzyć.
Język jest kluczem do wiedzy tego starożytnego ludu.
Skąd ty to znowu masz?
Każdy z nas musi się go nauczyć.
Naprawdę w to wierzysz?
Inaczej ta ekspedycja dobiegnie końca, zanim się zacznie.
Trudno mi w to uwierzyć.
Przecież wiadomo o tym od dawna.
Budowniczowie używali kamiennych tabliczek do przekazywania swojej wiedzy.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Niestety, wiele z nich zniszczono lub skradziono dawno temu.
Sam na to nie
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Kurde. Mm.
No widzisz, już mi lepiej.
Zaraz będzie ci gorzej.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Co zapisano na tych kamiennych tablicach?
Zawierają w sobie całą wiedzę starożytnych.
Tak nic nie zmienisz.
Niektórzy z nich za pomocą zaklęć zwiększali swą
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Słyszałem coś innego.
znajomość magii i walki. Dla kogoś, kto potrafi odczytać tablicę, to prawdziwy
Dokładnie tak, jak mówisz.
To tylko gadanie.
skarb.
Możesz mnie nauczyć czytania w tym dawnym języku?
Czemu nie?
No widzisz, już mi lepiej.
Przekażę ci moją wiedzę.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Naucz mnie tego dziwnego języka.
Zacznijmy od czegoś prostego.
Oczywiście prawda.
Nauczę cię języka wieśniaków.
Nie zasłużył sobie.
Teksty pisane w języku wieśniaków traktują zwykle o sprawach przyziemnych, pracy, miłości,
Mnie to już nic nie dziwi.
Ale nie wiem, przeczym.
zaopatrzeniu czy żywności. Język ten był powszechnie wykorzystywany w mieście, tak więc będziesz w stanie zrozumieć większość tekstów, które tam znajdziesz.
I tak nic nie zmienisz. Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Mam tyle?
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Wróć, kiedy nabierzesz trochę więcej doświadczenia.
Fuck.
No widzisz, już mi lepiej.
Teraz ile mam? Trzy.
Można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
La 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 la. La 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 la.
Wcale mnie to nie dziwi.
Ale ja chcę dać tą tą. A może dlatego, że nie poszedłem z Laresem, dlatego nie mogę dać, co?
Ode mnie tego nie dostał.
A człowiek nie wie, komu wierzyć.
Byłoby to jakieś wytłumaczenie.
Skąd ty to znowu masz?
Merdarion.
Jak tam praca?
Te krypty stanowią dla mnie całkowitą tajemnicę. Nie jestem w stanie pojąć, czemu tak długo nikt ich nie odkrył. Bez trudu odkopaliśmy wejście. Ludzie byli tak zajęci swymi codziennymi obowiązkami, że nikt nie przyjrzał się tym budynkom. Nie mam na to innego wytłumaczenia.
Jakie masz zadanie?
Próbuję ustalić, dokąd może prowadzić ten okrągły portal.
Eee, mag wody zjebał.
Pomagam też Nefariusowi w poszukiwaniu zaginionego ornamentu. To pewne, że portal prowadzi do innej części wyspy, tej, której jeszcze nie znamy. Nie pamiętam, żebym kiedykolwiek o niej czytał lub słyszał.
Który to był? Fuck, to był ten. A i on też tam idzie. <laughs> Nie. Nie. A dobra, ty jesteś tu, spoko. Myślałem, że lecicie tam do Saturasa.
Chwila! Naprawdę chcesz przejść przez portal?
Pewnie. Oczywiście pod warunkiem, że znajdziemy brakujący ornament. Muszę przyznać, że to dość niebezpieczne przedsięwzięcie. Ale najpierw musimy poznać przyczynę tych ciągłych trzęsień ziemi.
Co wiesz o trzęsieniach ziemi?
Wywołuje je coś znajdującego się po drugiej stronie. Prawdopodobnie nagłe przebudzenie kamiennych strażników jest spowodowane tą samą przyczyną. Ale to nie leży w moich kompetencjach. Saturas i Kronos będą pewnie mogli powiedzieć ci więcej na ten temat.
To potężny chrząszcz zagłady. Zaspoileruję wam.
Co spodziewasz się znaleźć po drugiej stronie?
Nie jestem tego do końca pewien. Wydaje mi się, że będzie tam budynek podobny do tego oraz odpowiednik portalu. Resztę zobaczymy, gdy się tam dostaniemy.
Możesz nauczyć mnie czegoś o magii?
Kiedy tylko będziemy po drugiej stronie, chętnie ci pomogę.
Nic za darmo. Aha.
Hej, ty! Mogę ci przeszkodzić?
To ty? Nie myślałem, że jeszcze cię kiedyś zobaczę. Masz dużo odwagi, pokazując się tu. Swego czasu chcieliśmy obedrzeć cię ze skóry. Masz szczęście, że minęło już parę tygodni i wszyscy się trochę uspokoili.
Co robisz?
Moim zadaniem jest dowiedzieć się więcej na temat strażników świątyni. Mają kamienne ciała. Ci strażnicy naprawdę posiadają zdumiewające zdolności. W jednej chwili stoją w całkowitym bezruchu, by nagle rzucić się na ciebie niczym opętani. Nie udało mi się jeszcze ustalić, jaka energia ich napędza. Ale jedno jest pewne. Jest magicznego pochodzenia.
Opowiedz mi więcej o tych kamiennych strażnikach.
Wiele więcej ci nie powiem. Musieliśmy ich zniszczyć. Teraz są niegroźni. Zaatakowali nas, kiedy tu przybyliśmy. Pokonaliśmy ich dopiero zjednoczonymi siłami.
Obawiam się, że po drugiej stronie portalu czeka więcej takich strażników. Musi być jakiś sposób na wyłączenie napędzającej ich energii. Coś, co sprawi, że staną się zwykłymi kamiennymi posągami.
Możesz mi sprzedać trochę sprzętu?
Czemu nie? Jeśli dobrze pamiętam, ostatnim razem także handlowaliśmy. Powiedz mi, czego potrzebujesz?
Mięsa. O. To jest dobry spell. Kurde, lodowa lanca. Uch. Też O P. Taki zamiennik dla kuli ognia, tylko w wersji magów wody. A co tam? Hmm, hmm, hmm. A co ja mam? Co ci mogę sprzedać? O, o, o. Mocy, premia do siły. To mi się raczej nie przyda. Od many mam lepsze. Czy mam jakieś kule ognia? Nie. Nie mam. Mogę ci sprzedać. To się gdzieś przyda, to się gdzieś przyda. A to sobie zostawię. Mhm, mhm. Mhm. No byłoby ładne. O, jak miło. Kusza, nie wiem, czy się przyda. Myśliwski, łuk, czyli mam taki sam albo lepszy. Miecze, pałasze bandytów, kiepski tasak, to zostawię. No, już trochę, trochę złota, trochę tego jest. Mikstury, czy wykupić od ciebie mikstury? A, wykupię. Zawsze też tam więcej. I zobaczmy, czego chce od nas kolejny mag. Merdarion. Zawsze mi tylałem się z tego, tego.
Chwila!
Merdu, merdu. Ej, ale to był mag. A jest dalej, dobrze, dobrze. Nefariusz, siema.
Co słychać?
Co ty tu robisz? Co za niespodzianka.
Surprise.
Myślałem, że cię zabili.
Prawie.
Jest straszne zamieszanie z twojego powodu, wiesz? Ledwo rozpoznałem Saturasa, taki był zły.
A co z portalem?
Sądzimy, że prowadzi do zaginionej doliny, w której starożytna cywilizacja wzniosła swoje miasto. Ale skała za portalem to ogromny, lity kamień. Nie ma żadnych znaków zaklęć teleportacyjnych. Tajemnicza sprawa.
Wiesz, jak go uaktywnić?
Jeden z zaginionych ornamentów wydaje się swego rodzaju kluczem. Będziemy go potrzebować, jeśli chcemy dokonać jakichś postępów. Musi pasować do wgłębienia w kształcie pierścienia obok portalu.
Mhm. W ogóle nigdy się nie przyjrzałem temu tutaj.
Czym?
Czym? Asztekowie, Asztekowie. Siabadabada. Ale kurde, naprawdę znowu nie mam jakichś punktów nauki. A co bym z tego miał w ogóle? No to, to, to bym zostawił, to bym zostawił. To bym miał. To i to. No, łuczników to bym się ucieszył, bo miałbym może już wilka na hita. Może. Yy, <laughs> Nie wyszło. No i nie dałem mu tego listu i co teraz? Cała fabuła się zbuguje i nie wejdę do Jarkendaru. Wejdę, wejdę. Wejdę, wejdę. Ja bym nie wszedł. Wszędzie idzie się dostać. Tylko trzeba chcieć.
Hej!
Hej.
Hej!
Hej. <laughs> Lol, za każdym razem taki dziki tenis.
Nic tu nie ma.
Jak mogłem cię nie zauważyć, chłopie? No i co teraz? Mhm. Czy ten ornament to będą cztery części, tak? No dobrze. Czyli... Nie wiem, robić cięcie. W sumie już nagrywam ponad piętnaście minut chyba. Za bardzo się opłaca. Widziałem to. Nie wiem, tu przeszedł. Także nie wiem. I teraz by wypadało wrócić do Khorinis i zacząć ten... szukać w ogóle to. <clears throat> Zerknąwszy na mapę, będzie tu, tu, tu i Lares będzie miał jeden. To skręcę może od razu do Onara i wy stamtąd załatwię tego kamiennego strażnika, jak go załatwię. Bo pewnie nie, pewnie mnie zabije. Ale będzie przynajmniej wesoło. <laughs> Gdybym miał czar przywołanie kostka, to byłoby o wiele łatwiej. On przywołał kostka, on by wszystko naprawił. Fireball. W ogóle tam gdzieś były jaszczury. To może zrobię sobie save'a. Zapisałem tutaj, myślałem, że jak wejdę, to się muzyka odbuguje. Się dopiero jak za trzecim, czwartym razem czytałem, to się odbugowało ci dziadostwo. Zaraz, ile mam? Jak to mam dwadzieścia many? Aha, wiem jak mam dwadzieścia many. Dobrze, dobrze, dobrze. Nom, nom, nom. Nom, nom, nom. Trzy za mało. Fireball! W ogóle bliżej gdzieś tu jest jakieś bydle? Je, je. Hehe. O pierun. Faktycznie zapomniałem. A, żyje się raz. On i tak mnie gryzie. Pff, wczytaj. Ja ubiję tego jednego i po prostu sobie pójdę. Tak chyba będzie najlepiej. Many mam dwadzieścia. Jedz, jedz. Tak, jasne. Ognista strzała. Czemu cały czas to mam w ogóle założone? Nie wiem. Mm. Ops. Biegniemy, bezi. Run for your lives. O kurde. O, poszedł sobie. Nie, głupie bydle. Ciekawe, z czym się tam biły te cholery. Teraz trzeba będzie to obczaić. Pewnie załatwiły jakieś szczury czy inne dziadostwo. Fireball. Nie, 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 nie. Tu się nie chcę z tobą bić.
Eee, pogubiłem się w tym wszystkim. A zezryj to i zezryj to. Ale ciekawe, nie wiedziałem, że tak można w ogóle. Jak to? Nawet nie zabiłem tamtego? Naprawdę? Dziadostwo. Nie, nie skomentuję. Ubiję je na wizji. Boże, już nagrałem dwadzieścia minut. Fireball. Ugh. Dawaj, Bezi, dawaj, bo czas ucieka. Hehe. Nie ma ucieczki przed moim okiem. Niekoniecznie nosa. No. Okej. Teraz biegniemy. Dobra, zostawił nas. My się nie damy. Jaszczura pokonamy. My się nie damy. Kulę ognia w łapę wkładamy. My się nie damy. Ale nie umiem wymyślać. My się nie damy. No naprawdę. Mm. Głupi jaszczur. Jakoś z tamtej strony będę musiał go obiec. Bo tutaj tak nie pójdzie. Znaczy no, pójdzie, ale... Widziałem to ziele. Zatrzymaj się, bydlaku. Stój! Jep, jep. Hehehe. I am the hero, hero. Hero, hero. Czemu tego nie pozbierałem? Bezi is a hero. W ogóle pozbierałem w ostatnim odcinku stąd te wszystkie rzeczy. Pozbierałem. Dobrze. Bardzo dobrze. W ogóle save. To jednak trochę expa było. Nic tu nie ma. Wypluł roślinę leczniczą.
Niczego tu nie znajdę.
Chciał mi zjeść. Jaszczurek, chytrusek. O ile ziela. A tam jest ta jaskinia zagłady. Coraz tam wlazłem, jakoś ubiłem cudem te Chyba mi się tak wydawało. Ubiłem cudem te bydlaki, co tam były. Wracam, a tu skała wstaje i zamiast spieprzać, to ja stoję, patrzę, co to jest. A to golem i je, i nie żyje. Także to było bardzo smutne doświadczenie. W ogóle nic nie ma w okolicy? Nie ma, dobrze, dobrze. W ogóle zielarz, zbieracz. Co się tam fajczy? What the fuck? Tam chyba na górze coś będzie w ogóle. Wejdźmy. Zobaczmy. Tyry, ty, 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 ty. O. Złoto. Złoto. W ogóle nie mam wytrychów. Tak z ciekawości. trzydzieści pięć. To możemy sobie uczciwie otworzyć. Dzień dobry, panie buraczku, cebulacz. A nie, to była raczej... Czy to był kruk, czy to była wrona? Ile złota. Naprawdę. Każda sztuka się przyda. O. Prawo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, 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 lewo, lewo, prawo, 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 lewo, lewo, prawo, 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 lewo. Mhm. Lizało się ileś tam wytrychów, ale z- no to zarobiłem. sto trzydzieści sztuk złota, worth it. Orkowa zguba, bo zostawiam sobie. Może naprawdę będę potrzebował złota na coś ważnego, to wtedy ją sprzedam, a tak to sobie zostawię. Jeszcze jedna sztuka złota. Jeszcze jedna sztuka złota. A z tej strony co było? Jo, jeszcze jest zdrowy na umyśle. Tako i tutaj. No to mam dwa potwory, którym zrobię w cudzysłowiu bardzo dużo. Bezi jakie jumpy.
A, wiem czemu cały czas mam w głowie, że tu powinien być troll, bo to byłby troll, ale trolla usunęli, żeby walić to. Kurde, teraz nie wiem, czy ten cieniostwo tutaj przyjdzie, czy nie. Weź zrób save'a, bezi. Bo jeszcze się będzie mu zemrze i będzie smutno. A tu są niebieskie bzy. So much worth it. To były chyba te zębacze, co je uwaliłem też z kuli ognia. Kula ognia przyjacielem Beziego. Kosztuje dziesięć punktów nauki, to trochę dużo. Jest tu kto? Kufer. Mhm. Ale jest stara kamienna tablica, więc okej. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Ambitny. pięćdziesiąt sztuk złota się raczej zwróciło. <clears throat> Teraz to ile mi zostało tych wytrychów? trzydzieści jeden. Jest coś ukryte jakaś? Jest ukryty kamulec, a jak przejdę za kamulec, to mnie zabije cieniostwo. To ja nie chcę, dziękuję. Nie skorzystam. Odmówię. No, zbiorę cztery ornamenty, dopiero tutaj przyjdę. Bo nie będzie widziałem, to nie będzie za bardzo sensu przychodzić tutaj wcześniej. Wiecie co? Tym razem ja się na grę wycwanię. Ja wejdę tutaj, gdzie jest ta muzyka i potem jak wczytam save'a i przejdę tam, to będę miał muzykę nową. Ha, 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 jestem mądrzejszy, widzisz, gro? Nie poskromisz lorda Jakkara. Ile mam many? pięćdziesiąt. Może się przyda. Może się nie przydać, ale zrobić tak można. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.